<laughs> Słuchajcie, jest. Tak jak mi tu koleżanka Marta podpowiedziała, w którym miejscu są maki, jest całe pole maków, powiem wam. E, bajerancko. E, powiedzmy, że e, nie zniszczymy komuś tego pola. Rower tutaj zostawimy, zobaczcie, niech sobie leży. A my po prostu sobie wejdziemy w środek, chociaż odrobinkę. Jest zajebiście. Najwyżej coś mnie upierdzieli, jak to życie znam, wiecie? <laughs> Najwyżej coś mnie ugryzie, jakaś pszczoła, osa albo co innego, to cóż, odpokutujemy to. Zobaczcie. Bajerancko. Wow, jak tu buczy, ile tu jest robactwa. Widzicie? Bajerancko, nie? <laughs> Tutaj całe pole buczy. Wow, zobaczcie, ile tego tu jest. <laughs> Widzicie, ile maków? O, tu. <laughs> Wow. Dobra. Słuchajcie, jak ja to robię? Mały zakręt w makach i ten. I jedziemy dalej. Wiecie co? Chyba że zrobię sobie tu kilka zdjęć. <laughs> E, powiem wam tak. <laughs> E, postarałem się jak najmniej nadeptać, nie zniszczyć, bo przeważnie po różnych takich miejscach jak po zeszłym roku, czy to po słoneczniku, czy to po makach, rolnicy mówili, że przyjechali, podeptali, nagnietli i tak dalej, więc wyszedłem, śladu prawie nie ma, resztę wiatr rozgoni. E, było fajnie, kilka zdjęć, mały filmik, słuchajcie, wsiadam na rower, jedziemy dalej. Ole, słońce dzisiaj daje. Pole fajne, wiecie co? Fajne. Jakby ktoś tam planował jakąś sesję zdjęciową, to polecam miejsce. Ja sam nie wiem, może wolę większe odludzie, wiecie? <laughs> Na jakieś może odważniejsze zdjęcia. Słuchajcie, jedziemy dalej. O. Powiem wam, że pogoda jest boska. Nie jest... A Jezus Maria. Słuchajcie, nie jest tak upalnie, jak było jeszcze wczoraj, przedwczoraj. Jest koło dziewiętnastu stopni, w słońcu może troszkę więcej. E, maki były cudowne. Zresztą tak to żeście zapewne zauważyli, że ich ostatnio trochę zbieram.
Jest poletko z makami, fajne, można sobie tam jakieś zdjęcia ukręcić. Ja jadę dalej, słuchajcie. <laughs> Jadę dalej, bo jak za długo się w jednym miejscu w lesie stoi, to robactwo myśli, że śniadanie podano, <laughs> że podano obiad. <laughs> Słuchajcie, na razie. Słuchajcie, wjechałem w nowe miejsce. Tu okulary to mam bajeranckie, powiem wam. Lepsze jak cała reszta. <laughs> Słuchajcie, tu jest normalnie piekło, wiecie co? I tu jest taki fajny klimacik, słuchajcie, tutaj też jest rzeczka, ale tu jest taki troszkę inny, e, bym powiedział, wiadukt, bo to nie jest most, most jest most? Most czy wiadukt? Wiadukt nad torami, nad drogą? Most, dobra, czyli to jest most, most nad rzeką. Ale taki kolejowy, słuchajcie. E, muszę zobaczyć, czy można się tam dostać od góry na niego, bo tu z dołu za bardzo się nim nie pocieszymy, bo z jednej strony rzeka, a z jednej strony jest mokry rowek, wiecie? <laughs> Jak to brzmiało? Lubię być z nią, lubię być z nią, lubię być z nią. Tu! <laughs> I znowuż lubię być z nią, lubię być z nią, lubię być z nią i tu, i tam, i tam. Po prostu lubię być z nią. Piękna pogoda, wiecie? Bajerancko. Ale dziś czas goni, jedziemy dalej. Bo może jeszcze jest jakieś miejsce, gdzie lubię być z nią.